W naszych dodatkach pojawił się nowy produkt – kupony Google AdWords. Google AdWords to szeroki system reklamowy Google, gdzie poprzez dobór odpowiednich słów kluczowych budujesz komunikat, który dotrze do Twoich potencjalnych klientów za pomocą prostego przekazu. Jako oficjalny partner Google mamy możliwość rozdawania kuponów naszym klientom. Kupon Google AdWords to kod rabatowy na kwotę dwieście pięćdziesiąt złotych, dzięki któremu możesz prowadzić skuteczną reklamę Twojej firmy w wyszukiwarce Google. Poznać więcej szczegółów oferty, przejdź do zakładki Dodatki, a następnie wybierz Google AdWords. Ważne, aby każdy zainteresowany zapoznał się z regulaminem promocji, ponieważ udział w promocji jest jednoznaczny z akceptacją regulaminu kupon AdWords. Wejdź i zapoznaj się szczególnie z paragrafem czwartym Uczestnicy promocji. Aby otrzymać kupon rabatowy, należy utworzyć konto Google AdWords. Dokładną instrukcję zakładania konta Google AdWords można znaleźć na naszej stronie pomoc kropka rejestracja domen kropka p l. Pamiętaj, z promocji może skorzystać użytkownik, którego konto nie zostało utworzone wcześniej niż czternaście dni przed zgłoszeniem chęci zdobycia takiego kuponu. Inną ważną kwestią regulaminu jest spełnienie drugiego wymogu, to znaczy posiadanie zakupionej u nas usługi hostingu lub stron W W W. Jeśli chcesz otrzymać kupon Google AdWords, wystarczy, że napiszesz do nas na adres info małpa rejestracja domen kropka p l i prześlesz nam swój numer klienta.